Witam Was, tutaj HekilaT, a to mój trzeci filmik, trzeci poradnik dotyczący gry Minecraft. Dzisiaj Wam pokażę problemy, jakie istnieją w Minecrafcie jeden osiem jeden. Jakie są błędy, no i różne takie rzeczy. Pokażę Wam na kreatywie, ponieważ nie będzie mi się chciało się męczyć na survivalu. Problem numer jeden to są zwierzęta. Jak już słyszeliście, nie respawnują się. Jednak w nowej wersji ma być inny rodzaj respawnowania się. A żeby przetrwać w Minecrafcie jeden osiem, trzeba po prostu mieć inną żywność. Nie mięsną, tylko roślinną. Jeżeli gracie na multiplayer, to na waszym miejscu na Minecrafcie jeden osiem stworzyłbym przez kod mob spawner. Problemem numer dwa to jest cień. Zaraz wam opowiem, o co w tym cieniu chodzi. Problem polega na tym, że po pierwsze, jak, jak kładziecie schody z nowych bloków, czyli z cegły oraz z tych czterech połączonych od tych kamieni, to po prostu cień widać, taki malutki kwadracik, jedna czwarta całego klocka. Zaraz wam pokażę, jak to działa. Chodzi o te ceglane oraz te kamienne schody. Jak już mówiłem, jedna czwarta klocka to po prostu widoczna cień. To jest błąd, jaki powstał w Minecrafcie. Jednak respawnowanie się zwierząt to nie jest, nie jest błędem. O co chodzi w cieniu, to we wiosce możecie czasami zauważyć takie okna zaciemnione, takie czarne. Że jak wchodzicie do pomieszczenia, to wszystko jest czarne i nic nie widzicie. Więc dlatego zaraz wam znajdę takie miejsce, które potwierdzi. Dobra, znalazłem miejsce, gdzie jest błąd z cieniem. To jest normalny cień, ale ten czarniejszy to już nie. Za chwilę wam pokażę dlaczego.
No właśnie. I teraz jest już normalny dzień. Właśnie w tym jest problem z... Problemem numer trzy jest lawa. Pierwsze co? Jeżeli położymy gdzieś lawę oraz dodamy wodę, nie zmieni się w obsydian, lecz po prostu w taki kamień. Jeżeli chcecie mieć obsydian, to tu musicie wlać lawę. W taki sposób zbudować mechanizm. Tutaj musi być lepki tłok i to dwie. Tak samo przekaźniki. W taki sposób musi być zbudowana konstrukcja, żeby się zmieściły przynajmniej dwie kratki lawy i dwie kratki wody. Musicie proszek, dźwignię i gdy, i gdy klikniecie w dźwignię, macie obsydian. Tak powinna być fabryka, tak powinna być zbudowana fabryka obsydianu. Oraz jeżeli chodzi o lawę, to już lawa jak wcześniej kończyła się. To nie jest jak woda, że zbudujemy w trzy kratki, yy, położymy tam wodę i się nie kończy. Tylko jest już trochę inaczej z lawą. Zaraz wam to udowodnię. Tu za drugim, za drugim razem, jak położyłem, to po prostu już trzy kratki napełniły się wodą. I teraz wam udowodnię, że lawa się kończy. I za niedługo to zniknie. Musimy teraz wziąć puste wiadro. Tadam! Woda się nie kończy. Więcej problemów w Minecrafcie nie znalazłem, ale jeżeli znajdę, to spróbuję dodać film. Więc dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, dodajcie film do ulubionych jak chcecie, łapa w górę jak chcecie też. No i do zobaczenia.